Cześć, piątka. Ale fajny, wreszcie ktoś przyjazny. Nie! Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu i przedstawiam wam nową serię. Będzie to Let's Play z A Hat in Time, czyli w sumie pozycji, którą miałem na oku już od jakiegoś roku, yo, może nawet 2 lat, w sumie sam nie jestem pewien. W każdym razie była na mojej liście rzeczy do ogrania, niestety wcześniej mi na to komputer nie pozwalał. Od sierpnia tego właściwie poprzedniego roku sytuacja wygląda inaczej, dlatego chcę się zabrać wreszcie za tę grę. Teraz jest dokładnie ten moment, w którym chcę ją sobie ograć. No i może przejdźmy teraz do menu głównego, bo mimo że ten ekran startowy wygląda bardzo fajnie, tam jakieś kurcze skaczące pingwiny, tu jakiś mafiozo, tam planeta, no to jednak, żebyśmy ruszyli dalej. To może parę słów o gierce, już widzimy tutaj bohaterkę na ekranie. I z tego co mi wiadomo, jest to gra taka bardziej zręcznościowa. Właściwie to będę przechodził ją tak na ślepo razem z wami, bo czasami bywa tak u mnie na kanale, że jednak najpierw ogram grę, żeby stwierdzić, czy mi się podoba, czy jest warta nagrania. To tutaj będę przechodził tę gierkę w 100% na ślepo. <laughs> Zobaczymy jak będzie. Tak samo ona nie ma języka polskiego, a jednak na ekranie go mam, dlatego że istnieje mod, po prostu spolszczenie fanowskie. No i powiem wam, że ono się wydaje dosyć solidne. Postanowiłem sobie w ten sposób ułatwić, bo mistrzem z angielskiego to ja nie jestem. Dzięki temu będziemy mogli się lepiej, bardziej skupić na rozgrywce. Czy coś jeszcze muszę dodać? No chyba nie. No kurczę, cieszę się, że mogę wreszcie tę pozycję wykreślić tutaj z listy do zrobienia, bo długo czekała, że już pewnie hype się dawno na nią skończył. I z tego co widzę, są też dwa dodatki zrobione i też twórca czy twórcy stale wspierają tutaj, rozwijają tę gierkę, mają dosyć fajne, pokaźne community. Zobaczymy, może się właśnie skuszę też na inne rzeczy, bo wcześniej zanim tu wszedłem, to wyskoczył mi ekran, że jeszcze jakiś tryb multiplayer został dodany, jakieś tam chyba eventy. Nie jestem do końca pewien, bo nie grałem, ale być może sobie popróbuję. Dobra, myślę, że możemy zacząć naszą przygodę. I lubię gierki, gdzie się steruje dziewczynkami, więc myślę, że się wpiszę tutaj <laughs> w mój gust w 100%. Zobaczymy. No i nasza dziewczynka śpi sobie. Kurczę, ale kawaii. Ta muzyczka. Kołysanka. No nie. O Jezus, jak ją wystrzeliło! Ojejku. I kapelutek, bo właśnie, A Hat in Time, tytuł coś musi oznaczać. I to jest dziewczynka, z tego co wiem, ona nie ma swojego imienia. To jest po prostu Hat Kid. Z tego co właśnie wiem, a mi wiadomo dlatego, że jakoś szukałem grafiki na miniaturkę.
Ta szczerość. O, już mogę od razu sterować, to mi się podoba. Poduszki! Można <laughs> nurkować w poduszkach. No i właśnie, i twórcy gry to jest Gears for Breakfast. Okej, fajny dosyć nazwa studia. Bardzo fajna. I mogę nawet zobaczyć, co w tych poduszkach jest. <laughs> Ale bajer. Kto nie chciał, będąc małym, nurkować w takich poduszkach? Albo po jakichś hopsiupach skakać. Można trochę takiej nostalgii tutaj nabrać. No i na początku też właśnie wyświetlają nam się napisy odnośnie twórców, też jesteśmy w pokoju. I czekajcie, jak shift sobie nacisnę, to już widzę, że coś mi się podświetla, to na razie nie będę tego używał, a co do pokoju, to widzę, że mi wskazuje na szafę. Dobra, pójdźmy sobie do szafy. Szafa! Nosisz w sumie tylko jeden strój, więc jest sporo miejsca na szkielety. Aha, że joke, że wiecie, że każdy ma trupy w szafie. Jakieś swoje sekrety. A to piłka? Rzuć. Albo upuść. Rzuć. <laughs> I tyle, mogę się pobawić. Właśnie to jest też fajne, że w tej produkcji jest sporo takich rzeczy pomniejszych, takie, które kurczę niczemu właściwie nie służą, a są to takie smaczki. Jak na przykład jakieś rzucanie piłką. Tu mogę, nie wiem, podejść do biurka i się zakręcić na krześle. No głupie strasznie. Głupie, ale urocze. O, jednak coś się odpaliło. Scenka z planami? Nie, no dobra. To chyba jest po prostu scenka, z której mogę wyskoczyć. I jest bardziej taka, nie wiem, kamera się zmienia, pokazuje mi jakieś rzeczy z pokoju. A tu jest skrzynka i dostałem jeden punkcik, jakiś diamencik. Diamenciki. To myślę, że będziemy się stąd ewakuować chyba w moim pokoju takim dosyć dziecinnym, nic mnie nie czeka. Ale tutaj są... W ogóle przypomina mi to trochę graficznie w tym pokoju takie Toy Story. Była taka gierka właśnie z Toy Story 2 bodajże i też grałem w dzieciństwie. No nic, to idziemy dalej i zobaczymy, czy ogarnę ten tytuł, czy go bardziej zmasakruję, pewnie fani będą zawiedzeni. I mamy jakieś większe pomieszczenie, jest jakaś cutscenka. O, wykrzyknik na ekranie. Mamy wielki ekran, który coś nam będzie pokazywał. Jejku, miałem taką kulę, co można było palce przykładać i wtedy się taki prąd, kurczę, przechodził. Znaczy się łączył z palcem. Fajne. A tu? Nie wiem, tu piesek jakiś. A nie mogę z tego wyjść. Mogę na E. Ale słychać takiego pieska, że on jakby szczeka do rytmu jakiejś piosenki. I widziałem takie rzeczy tylko bardziej z Cat Piano. Nie wiem, czy ktoś tutaj kojarzy na przykład piosenki Tentaciona, chociaż różne, na kalkulatorze, na Cat Piano. No cóż, tutaj coś podobnego, tylko że z psem. Możemy poglądać sobie kreskówkę. Dobra, i co jeszcze mamy tutaj na statku? Tutaj mamy fotel i znowu możemy się zakręcić, w sumie chyba nic poza tym.
I wow, jakie planety! Normalnie kolejne takie skojarzenie to Mały Książę. Jesteśmy jakimś uroczym dzieciakiem i są wszędzie planetki. Jesteśmy w kosmosie. Może nie na jakiejś asteroidzie, no ale jednak mamy swój statek. Tutaj jest zjeżdżalnia jakaś. Chociaż nie mogę tam wejść. Troszkę można się poczuć jak w McDonaldzie. Tutaj jest jakiś pokój, ale też nie mogę wejść. I stąd... Albo mogę? Nie wiem, mam tutaj, że mogę. A no właśnie, wiem, co mój kapelusz już robi. Po prostu pokazuje mi miejsca, w które mam iść. Jakby główny mój cel, coś takiego. A może po prostu ogólnie jakieś znaczniki mi pokazuje, bardziej podkreśla, żebyśmy się nie zgubili. No to fajnie, bo raczej <laughs> jak to jest takie idiotoodporne, to chyba się będę dobrze bawił. I mamy pełne paliwo, z tego co widzę. Gdzieś zmierzamy do domku. Jakoś ta przygoda musi się... Wow, co się stało? Ktoś puka? Ktoś próbuje się do nas dobić? W kosmosie? O, użyj swojej czapki, by znaleźć cel. I czapka jest... Znaczy cel pokazuje mi tam, czapka mi pokazuje tam, że ktoś właśnie puka w szybę. Wcześniej tego nie zauważyłem, żeby to była klamka w szybie. Dziwnie to trochę wygląda. Ciekawe, jak ten gość oddycha. Co to jest? Latająca łódź? Wszystkie łodzie muszą płacić myto w mieście mafii, nawet w kosmosie. Mafia przyszła pobrać co należne. Ojejku, będziemy się siłować? Aż go odepchnęło. Oj, to się chyba nie skończy dobrze. O Jezus, rozwalił nam statek. Czy my teraz umrzemy? Chyba tak. O nie! O nie! Bierze... Nie! Klepsydry! To są chyba jakieś nasze punkciki albo to paliwo, które tam... Właśnie paliwo! Ubywa paliwo i całe straciliśmy. Pewnie ta bohaterka je zbierała cały czas. Głupi mafiozo pokrzyżował plany. No nie. I spadliśmy na jakąś planetkę. Ciekawe co nam to... O, jakie ładne rysowane logo. Rozdział pierwszy, miasto mafii. Witamy w mieście mafii. Dobra, to sobie poczekamy. Już widzę, że <laughs> będzie jakaś akcja. I mamy to miasto. Pięknie narysowane. Tam jakieś <laughs> na mięsie. I widzimy miejsce, w którym spadła jedna z klepsydr. Miasto mafii. I spadł mafiozo razem ze mną. On mi nie zrobi krzywdy. Mogę atakować niby. Wiem, że ta gra ma sporo znajdziek. I się troszkę tego boję, że będę coś pomijał. Nie ma w pobliżu nic interesującego. Jest jak... <laughs> No nic interesującego. W międzyczasie jakaś inna dziewczynka wyskoczyła. To faktycznie się zgrało ze sobą. No to chodźmy może za nią. Tutaj jest ta dziewczynka. Jak nas spostrzegła, to już ucieka. Ej! Gdzie ty uciekasz? Gdzie uciekasz? Oj! Jezus, nie chciałem, przepraszam. Nie chciałem tutaj nikogo ranić.
Wiecie co, będę starał się też właśnie zdobywać te punkciki i inne znajdźki. Więc jak nas... O, tu coś też jest, jakiś bilecik. Mafia Code. To część kodu do sejfu. Do sejfu? Tu jest safe. Tak, tu jest safe. Dobra, jeszcze dwa takie kody potrzebuję. I tu mi podświetla, że tu jest drugi i tu jest trzeci. Cóż, ja jestem czasami ślepym człowiekiem, więc mogę coś pomijać. Najwyżej się wrócimy czy coś. <laughs> W ogóle beka, że mogę go zepchnąć. Ciekawe, czy tutaj jakieś konkrety mnie czekają. Nie wiem, mogę F wcisnąć z tym gościem.
All roads lead to mafia.
Wszystkie drogi prowadzą do mafii.
Not good.
Nic dobrego, duże problemy z imigracją.
Big immigration problems. We fix this by moving lead to mafia.
Naprawiliśmy to, przenosząc się na wyspę, teraz żadna droga nie prowadzi do mafii. Nawiązanie do Rzymu widzę. A czy tu mamy iść? Chyba nie, może na razie pójdźmy za główną misją. Tutaj jakoś skręciłem delikatnie i mogę też iść do tego sejfu, wreszcie go otworzyć. W jaki sposób go otworzyć? I wypadły te kody. Wow, co to za kulka? Jaka fajna. Turbo włóczka. Ta włóczka już szykuje się do startu, potrzebujesz dwie włóczki, by ją uszyć. Dobra. Czyli jakaś turbo włóczka. W ogóle na czym jest ekwipunek? Na Escape'ie? Tak, chyba na Escape'ie. Tutaj mam tę turbo włóczkę, mam też diamenciki. Będziemy sobie zbierać. Tutaj jest dziewczynka. Cześć dziewczynko. Nie uciekaj! Ej! Nie uciekaj. Dobra. Musimy wykonać, widzę, że parkury takie. Po drodze mamy mnóstwo tych mafiozów. Ale chyba mogę... O, krzesło. Po prostu siadamy. <laughs> I tyle, rozglądamy się. Mamy mnóstwo mafiozów, ale nasza walka chyba jest uboga. Na przykład... O, mogę ze skoku jakoś kogoś zranić. Wcześniej też mi się udało komuś na łeb wjechać. Jednemu z tych łysoli. A on co? Cześć, piątka. Ale fajny, wreszcie ktoś przyjazny. Nie! Pff, bez sensu. Nie wiem, to tych spróbuję może zlikwidować, ale widzę, że to nie daje na dłuższą metę niczego w sumie, tylko ich rozsieczymy. No to nie musimy z nimi walczyć. O Jezus, spadłem. No widzę, że właśnie są tu punkciki, diamenciki, ja chcę diamenciki. Diamenciki są moje. Tu jakiś ogień. Co to za przeciwnik?
Hi there, young one.
Witaj, młoda istoto, przybywam z odległej krainy.
I am from a faraway land.
W ogóle ten napis jest taki jakiś, nie wiem, jakiś taki, taka iluzja jest wytworzona.
I've seen every corner of the earth, and now I sell tiny pieces of my discoveries.
Widziałem każdy kraj z tego świata, a teraz sprzedaję małe skrawki moich znalezisk.
You may call me the badge seller, for I sell and trade badges.
Możesz nazywać mnie handlarzem przypinek, albowiem sprzedaję i handluję przypinkami.
I can provide you with strong abilities and upgrades to your hat.
<laughs> Kto by się spodziewał. Mogę zaoferować ci silne umiejętności i ulepszenia dla twojej czapki.
If you have money, of course.
Jeśli oczywiście masz na to pieniądze. O, czyli tu kupujemy ulepszenia. Ja mam 50 niespełna diamencików i mogę kupić parę przedmiotów. Jezu, 800. Teraz słyszysz tylko niewyraźne mamrotanie. Otwiera parasolkę tuż przed śmiertelnym upadkiem. O, to mogłoby być fajne. Automatycznie przyciąga pobliskie... O! To jest kozak. To może sobie wyjdźmy na razie. Zbiorę sobie, nie wiem, tu dwa diamenciki i się wrócę po to, bo widzę, że to fajna rzecz jest.
Not everything I
No, ten magnes. Będę sobie przyciągał, nawet jak czegoś nie będę widział. Też nie wiem właśnie w jakim... Ale się ładuje, <laughs> jak go ładuje gościa. Nie wiem, w jakim zasięgu to będzie działać. Automatycznie przyciąga pobliskie znajdźki. Jeszcze tego nigdzie, nigdy nie miałem, mimo że sobie sprawdzałem na początku gierkę. Tego gościa jakoś przeoczyłem wcześniej. Dobra, tu też są jakieś skrzyneczki. I faktycznie przyciągam te diamenciki, więc na przykład jak będzie sytuacja, że coś będzie blisko mnie, a jakoś w to nie skoczę, co jest? Na przycisk wlazłem i pomogłem tej dziewczynce.
Down there.
Hej, ty tam na dole! Nie myśl, że nie wiedziałam, jak mnie śledzisz.
Don't think I didn't see. Us kids should stick together, not stalk one another.
My, dzieciaki, powinnyśmy trzymać się razem, a nie się wzajemnie śledzić, bo widzisz, miasto mafii może być naprawdę niebezpiecznym miejscem.
Mafia Town can be a really dangerous place. So what'd you say?
Więc co ty na to dołączysz do mojej małej rebelii?
Want to join my little rebellion?
W ogóle nie jestem też pewien, czy powinienem czytać te dialogi, skoro są jakieś właśnie głosy, <laughs> czytają to, tylko że po angielsku.
Did you have anything to do with the junk falling from the sky?
Wygląda na to, że masz sporo sprzątania przed sobą.
Yikes!
Co? Bo właśnie ten złom.
Looks like you've got a lot of cleaning up to do, huh?
To jest te klepsydry, to jest złom, który spadł z naszego statku.
Come up here and I can show you where some of your junk landed.
Wiesz co, wejdź tu na górę, a pokażę ci, gdzie spadła część twojego złomu. Czyli nam pomoże ta dziewczynka, bo właśnie tego szukamy, tych klepsydr, które służyły nam za paliwo. A tutaj jak na przycisk wlazłem, no to dźwig się zrobił. Na kopułę mogę wejść? Ale pewnie to są takie dodatkowe rzeczy, które teraz odkrywam. No ale co tam w sumie szkodzi, jak już tu jestem, coś mogę zwiedzić, nie? O. Albo w sumie to jest główna ścieżka.
Follow me, Rebel Squad.
Za mną, drużyno. Tu też coś jest. Drużyno. I po linie, chociaż ona zeskoczyła tutaj. Mogę też zeskoczyć? Łop. Tutaj coś jest ukryte, coś fajnego. Czasami się tak kamera rusza, tak mi przybliża tą kamerą. To ciekawe, czy coś tam ukryli fajnego, bo chciałbym tam wejść. Fajnie by było. O, tu coś jest. Kolejna szpulka jakaś, włóczka. Szpulka, włóczka, włóczka to jest bardziej, no. I mogę już uszyć dwie włóczki. Turbo włóczka. Dobra, szyjemy. I dostaliśmy czapę nową. Ta czapka już szykuje się do startu. Przytrzymaj lewy shift, żeby biec. Ale kozak, czyli będę mógł sobie sprintować teraz. I mam faktycznie tę czapkę na sobie. I mogę zmieniać ją na prawym przycisku myszy. Dobra, to może wejdźmy sobie... O! Spadłem. <laughs> Dobra. I teraz, nie wiem, shift przytrzymam. Faktycznie. Nawet takie cząsteczki zostają za mną. Mogę się gdzieś rozpędzić i skoczyć. Tutaj, no, mogę pooglądać widoki, ale <laughs> myślę, że mnie to nie interesuje za bardzo. A punkciki widzę, że warto zbierać. Skoro takie fajne nagrody da się zdobywać, jak to przyciąganie. O, Assassin's Creed. O! No i spadłem.
No to dupa trochę. No ale widzę, że tutaj dziewczynka <laughs> stoi, to nic ci nie stało.
One of your junk pieces fell and smashed right into the market's fountain.
Chciałem tam na górę iść. Wydaje mi się, że jeden z twoich kawałków złomu spadł prosto na fontannę.
Messed it up real good.
Nieźle ją rozwaliło. Faktycznie widzieliśmy scenkę, jak spadliśmy tutaj na miasto mafii, że
When going over there, just avoid making eye contact with the Mafia and you'll be fine.
była ta klepsydra. Unikaj kontaktu wzrokowego z mafią, a wszystko będzie dobrze.
Good luck, fellow rebel.
Powodzenia, buntowniczko. Na razie. Czyli co? Mam odzyskać złom, czyli tak zwaną klepsydrę, ale mam unikać kontaktu wzrokowego z mafią, czyli mam nie dać się im... Nie mogą mnie zobaczyć. W ogóle ciekawe jest to i bardzo fajnie zrobione, że jest tu naprawdę wiele do odkrywania, do eksploracji. Wiecie, że gdzie sobie nie pójdę, to są jakieś punkciki, coś poukrywane, coś mogę... O Jezus! Dobrze, że jakoś nie spadłem śmiertelnie. Tutaj żyćka też do zdobycia. Zawsze coś można poodkrywać. Pewnie później będziemy się tutaj cofali, żeby odkrywać więcej. O Jezus, ptak jakiś. W rękę się uderzyłem. Nie mogę bić. Muszę ze skoku. No właśnie. No, i ze skoku działa. Zabijam ptaszory. Nie wiem, jakie mają nazwy te ptaszory, więc będę mówił ptaszory. I jest jakiś kupon niebieski. Fajny. To część kodu do sejfu. Jest jakiś jeszcze jeden sejf tutaj? Dobra, tego mafiozo to nie muszę tutaj odgarniać. To fajnie było, jakby chociaż było gdzieś pokazane, gdzie jest reszta tego kodu. Bo wcześniej, jak miałem ten czerwony kod do sejfu, to było pokazane jakby na wskaźnikach, że... O, jaka skrzynka! Chcę do niej. Skrzynka. I co? Pora na szalone mikstury, potrzebuję 4 włóczki, by ją uszyć. Fajnie, coś jeszcze znalazłem. Tutaj widzę, że jakiś menel sobie siedzi, a tu? Nie, ja nie chcę tam skakać. Nie, ja nie chcę. Wróćmy się, wróćmy się. Ja się boję, że gdzieś wskoczę i nie wyskoczę. No i tu miałem iść, tak? Widzę, że tutaj właśnie jest zepsuta fontanna. I widzę, że mafiozo trzyma moją klepsydrę. Oddawaj, to moje. Dawaj. No właśnie, moje, hej. <laughs> Ale ta postać jest urocza. No i nie da nam. Ham, jeden. Kiss the cook. I zabraliśmy mu parasolkę. Ale cwaniak. Dobra, masz bęcki, kurde, ty, gościu. No i klepsydra odzyskana, czyli zdobyliśmy nową broń. Zabraliśmy mu parasolkę. <laughs> Dobra, zabieramy klepsydrę ze sobą. I mamy pierwszą, wow. Na początku było 40, jak widziałem na statku. Już nas przeniosło od razu. Krótkie to było w sumie. Wszystko się opierało na właśnie zdobyciu klepsydry. Możliwe, że to było coś na zasadzie samouczka.
Takiego wprowadzenia bardziej do nas do tego świata. I mamy tutaj jakiś wykrzyknik i odblokowany, no, pokój. Zasilono główny hol. Rozdział miasto mafii jest teraz dostępny. Dobra, czyli mamy już następny rozdział i tu mam jeszcze jakieś nagrody. Myślę, że będziemy kończyć w tym miejscu. Być może ten pierwszy odcinek będzie taki krótki, ale też nie chcę za dużo. Powiedzcie, co sądzicie o serii i czy gra was zainteresowała. Zobaczymy, jak to się później rozwinie. Mamy właśnie jakąś nowy pokój, jakąś kuchnię, czy co to jest. Jeszcze może się tu rozejrzymy. To mikrofalówka. Używasz jej do karania jedzenia, które było niedobre. <laughs> To fajny sposób używania mikrofalówki, żeby marnować jedzenie. Widzę, że ta bohaterka naprawdę ma swój charakterek. A tu? No fajny, fajny stos talerzy. <laughs> Jejku. Dobra, chodźmy, zobaczmy tutaj ten teleskop, czy co to jest. Możemy obserwować gwiazdy. I tutaj witamy w mieście Mafii. Zrobiliśmy ten rozdział pierwszy i odblokowaliśmy dwa akty, tak? Tu jest trzeci, tu jest drugi. I odłamek czasu wykryty, czyli to są odłamki czasu te klepsydry. No ale ja będę mówił klepsydry, odłamki czasu, złom, whatever. Rozdział miasto mafii, populacja 379, tak tutaj. Odzyskaj odłamek czasu. Rozpocznij starcie z bossem, tu będzie boss, o Jezus! To się tym bardziej boję, dobra. <laughs> Myślę, że sobie na razie odpuścimy. Mam nadzieję, że tutaj pierwszy odcinek wam się spodobał. Mogę też wam jakieś emotki porobić, bo zauważyłem, że na czwórce i na jedynce możemy coś się pobawić. No i wyczekujcie następnych odcinków. Myślę, że będą się pojawiały codziennie, ewentualnie co 2-3 dni. Zobaczymy jak z czasem, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, no i cześć. A, i ta przypinka jest tutaj na moim kapeluszu, fajnie wygląda. Chociaż wolałem bez. No ale cześć, pa pa!